The faster we're falling, we're stopping and stalling, we're running in circles again. Just as things were looking up, you said it wasn't good enough, but still we're trying one more time. Maybe we're just trying too hard, when really it's closer than it is too far. 'Cause I'm in too deep and I'm trying to keep up above in my head.
Z tej strony Wierzba512, a razem ze mną jest
MaxiMus26.
i nagrywamy Co-op w Battlefield 3. No to jedziemy, nie?
No.
To dawaj. A chciałem powiedzieć, że to jest nasz pierwszy filmik na YouTube, więc jak coś robimy źle, to piszcie w komentarzach. My spróbujemy to pozmieniać, no i tak. Aha. Filmiki tego typu będą wychodzić co tydzień. Ja będę nagrywał oddzielne swoje let's playe ze Skyrima i z innych gier. Natomiast we dwójkę będziemy grać w Black Ops 2, Medal of Honor Warfighter, no i inne w takie nowsze gry. Więc... Aha. I te filmiki mogą być trochę nudne, ale z czasem to się zmieni. Na przykład misja będzie za 4 tygodnie, tak, za 4 tygodnie będzie nowa misja. Będzie się nazywała... Jak ona się nazywa? Maximus.
Załatwić ich na amen.
No i to będzie nawet bardzo ciekawa misja. Na pewno nie będzie nudna. Więc no i tak, życzymy miłego oglądania. Dobra, to teraz tak. Dobra, trzeba jakiś tu oczyścić, Maciek. Maximus, dawaj.
No dobra.
O Boże.
Jak chcesz, rzucaj granatami, bo masz ten, na dole amunicję.
O tak. Ja nie mam, a nie mam, dobra, mam. Czekaj, niech mi się życie zregeneruje troszeczkę, bo na razie mam masakrę. Czekaj. Ach, muszę jakąś dobrą kampę znaleźć na razie. To jest na razie masakra. Tam, dobra, ja już zdejmę tamtego, mam javelina. A ty jak możesz, to pójdź, rozstaw te miny przeciwczołgowe.
Ale nie, to potem, bo mi wybuchną.
No dobra. Rozwaliłeś go? Dobra, o fajnie. Dobra, biegnę, następna fala, dawaj.
Dobra, to ja już rozstawiłem te.
Miny?
No.
No dobra. O Jezus. Aha, intro może być trochę słabe, ale z czasem to się zmieni. Także... Dobra, Maximus, ja tu będę miał obserwację na ten dach. A ty idź tam ich trochę na tym bazarku tam. Powybijaj. Ach Jezus, prawie. Ale pięknie go złożyłem.
Szkoda, że jest tak mało misji na współpracy.
No mogliby dorobić trochę. Z tym premium, jak dodali to premium, mogliby dodać trochę misji na współpracę też. Ale dobra, będzie jeszcze przetrwanie w MW3 na pewno. Będzie misję to w MW3 też. Także wszystko będzie pod dostatkiem wszystkiego. Także jak będziemy robić coś źle albo coś wam się nie spodoba, to po prostu napiszcie, my to zmienimy. Jedzie czołg.
To czekaj, ja na niego wskoczę, żeby nie mógł. Oj, nie udało się.
Dobra, Maciek, Maximus, weź ten. Jeszcze potrzeba amunicja. Ach, jestem za blisko. Szybko. Dobra. Zmieniamy teraz pozycję. Idziemy dalej. Będziemy starać się nagrywać odcinki najwyżej 11-minutowe. Tak będzie najlepiej. O, trzęsienie ziemi jakieś.
Poczekaj, zaraz wracam, 3 sekundy.
No dobra. <clears throat> Amunicja. Dobra, mam amunicję trochę.
Okej, jest.
Tam później Javelin leży, to ja go podniosę i ten. Znaczy nie, tutaj nie, nie, nie. Tutaj jest.
A ja mam przy sobie Javelina.
No dobra. Będziemy się starać nagrywać też multi. Ale to zobaczymy, bo dużo, dużo czasu trwa jedna mapka na Battlefieldzie, więc zobaczymy. A ja mam limit.
To może byśmy grali na MW3.
No możemy grać na MW3. Niki nasze dostaniecie do Steama i do Origina dostaniecie nasze niki w opisie. Jakby ktoś chciał sobie z nami pograć.
Ale wątpimy.
A dobra, tam jest. Zdjąłeś mi go. Ja mam 0 ammo. Muszę iść sobie potem po ammo. Dobra, mam. Dobra, idzie ich więcej.
I dawaj, chodź, coś zrobimy na miejscu, żeby nie było za nudno.
No tu zostaję, ty idź tam, możesz sobie pobiegać, ja tu zostanę.
Ale to ty nagrywasz i ten. Będzie trochę nudno.
Bo ja cię widzę. I tak zaraz kończymy i tak. Teraz będzie koniec misji. Aha, dobra. Aha, czołg już jedzie.
Czekaj, ja go zdejmę.
Ale oberwałem ostro. Gdzie on jest? Jeszcze go nie ma chyba. Tam na dachu ktoś był z RPG. O, jest, dobra. Zdjęty.
A jest. Oh. Ile już minut nagrywamy? Czyli nagrywamy.
Nie wiem, skąd ja mam wiedzieć.
Ktoś tam nawala nam. Nawet nie widziałem, jak pocisk leciał. Więc nie mogę powiedzieć, skąd tam. Weź.
Dobra, jest czołg.
Jest? Dobra. Ja mam javelina. Ile masz pocisków?
2.
No to rozwalisz.
Znaczy teraz to 1.
Rozwalisz go, dawaj. Dobra. Myślę, że to już jest koniec mapki. Więc powoli będziemy wracać. Dobra, Maximus, wracaj powoli. O, dobra, już. Dobra. A, o, już tam helikopterek leci. Dobra. Ląduj, szybko. Siadaj. No i siadaj. No i myślę, że to będzie na tyle.
Hej, ja wysiadłem. <laughs> Ty.
<laughs> Nie macie. Myślę, że to będzie na tyle.
No byłem pod tobą.
Tak? No i tak. I no, za tydzień będziemy mieli atak z nieba. Dobrze powiedziałem? Atak z nieba?
Ogień.
Ogień z nieba. Więc no i piszcie w komentarzach co źle, no i subskrybujcie, no i do za tydzień.
Na.